Znajdujemy się na terenie Politechniki Bydgoskiej. Nasza uczelnia wraz z innymi członkami konsorcjum realizowała projekt w grupie operacyjnej Pradawne Ziarno. Projekt nosił nazwę Innowacje w uprawie, przetwórstwie i wprowadzaniu do obrotu pierwotnych form pszenic okrągłoziarnowej i perskiej o podwyższonej wartości odżywczej. Konsorcjum Pradawne Ziarno składało się z jednostek badawczych, doradczych, jak również samorządowych i przedsiębiorstw. W skład konsorcjum wchodziła Politechnika Bydgoska, Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Spółdzielnia Produkcji Spożywczej Tosta, producent chleba, Spółdzielnia Przetwórstwa Makaronu Biobabalscy, a także Urząd Marszałkowski oraz przede wszystkim rolnicy. Było to 5 gospodarstw ekologicznych zlokalizowanych od północnej części kraju aż do krańców południowych. Pszenice pierwotne w badaniach wstępnych przez nas zbadane okazały się być bardzo wartościowym źródłem składników odżywczych, składników mineralnych, bioaktywnych, które mogą i powinny być przywrócone do uprawy po to, aby wzbogacić dietę człowieka. Po drugie, zajęliśmy się tymi gatunkami po to, żeby przywrócić bioróżnorodność w środowisku. Obecnie, jak wiemy, 3 gatunki roślin zbożowych, pszenica, ryż i kukurydza, zajmują większość upraw światowych zbóż, ale też i również w Polsce. Wśród tych zbóż to pszenica zwyczajna jest tym gatunkiem zbóż wiechlinowych, który dominuje w uprawie. My chcemy przywracać gatunki, które uprawiane na dzisiaj nie są, a powinny być uprawiane ze względu na ich cenne walory odżywcze. Pszenica okrągłoziarnowa i perska mogą być uprawiane w gospodarstwach ekologicznych, jak również w niskonakładowej produkcji integrowanej. Okazało się w naszych badaniach, że bardzo przydatna jest szczególnie pszenica okrągłoziarnowa do upraw niskonakładowych. Te niskonakładowe technologie upraw, chociażby ekologiczna czy konwencjonalna, nie wymagają dużych nakładów przemysłowych środków produkcji, co jest dzisiaj w dobie wysokiej chemizacji rolnictwa szczególnie ważne pod kątem i zdrowotności produktów, jak również pod kątem zachowania walorów środowiska. Jak wiemy, w technologiach ekologicznych nie stosujemy nawożenia mineralnego, zatem azot czerpany jest z roślin przedplonowych, z roślin bobowatych, dawniej motylkowatych. I ten azot w tych uprawach, który pozostaje z roślin przedplonowych, dla upraw pszenic pierwotnych okrągłoziarnowej i perskiej jest całkowicie wystarczający. Pszenica okrągłoziarnowa jest pokryta woskowym nalotem i jest dzięki temu bardziej odporna na suszę niż od pszenicy perskiej. Poziom plonowania zależy od warunków siedliskowych pierwotnych form badanych w naszym projekcie. Pszenica okrągłoziarnowa daje plony od 3 do 3,5 tony z hektara w korzystnych warunkach siedliskowych. Pszenica perska jest mniej plenna, poziom plonowania to około 2-2,5 tony przy prawie beznakładowej technologii uprawy. Z naszych pierwotnych form pszenic wyprodukowaliśmy pierwsze produkty. Są to płatki zarówno z pszenicy okrągłoziarnowej, jak i perskiej. Wytworzyliśmy też makaron. Są to produkty o niskim stopniu przetworzenia z mąki razowej bądź grahamki, które charakteryzują się zachowaniem wartości odżywczych, ponieważ oprócz samego bielma, który stanowi głównie skrobia, zawierają również okrywy owocowo-nasienne, w których jest masa witamin, składników bioaktywnych, jak również okrywy owocowo-nasiennej, warstwa białkowa, bardzo cenna warstwa białkowa, w której mamy masę aminokwasów egzogennych, niezwykle przydatnych, potrzebnych dla organizmu.
Mój udział to badania marketingowe i promocja projektu. Badania prowadziliśmy wśród różnych grup respondentów, konsumentów. Jeszcze zrobiliśmy pierwsze badania przed uruchomieniem projektu, żeby sprawdzić, jakie jest nastawienie konsumentów do tego typu żywności. Okazuje się, że coraz większa grupa konsumentów szuka żywności takiej potocznie nazywanej superfood, czyli żywność, która jest bardzo wysoko odżywcza. Sprawdza etykiety, sprawdza wartość odżywczą, zawartość mikro, makro elementów. Taka grupa konsumentów rośnie. Nie jest to jeszcze większość, ale już coraz więcej konsumentów szuka żywności, żeby nawiązać do tego, co kiedyś Hipokrates powiedział. Niech żywność będzie Twoim lekarstwem, a lekarstwo Twoją żywnością. To jest trochę takie nasze ubezpieczenie na przyszłość. Jesteś tym, co jesz, niektórzy mówią. Produkty, które powstają, charakteryzują się właśnie wysoką zawartością odżywczą. Porównując do pszenicy zwyczajnej, nasze pszenice mają o wiele większą zawartość, między innymi magnesu. Od 2-3 lat mówi się o cynku, który wspomaga naszą odporność. To jest też kilkadziesiąt procent większa zawartość cynku w naszych pszenicach.
szczególnie w perskiej, porównując do pszenicy zwyczajnej. Bardzo ważne też jest to, że nasze pszenice są bardzo bogate, jeśli chodzi o aminokwasy egzogenne. Są to aminokwasy, które są nam niezbędne do funkcjonowania, ale niestety nasz organizm ich nie produkuje, a więc musimy je wprowadzać wraz z pożywieniem. A takie aminokwasy jak leucyna, izoleucyna, fenyloalanina, nasze pszenice są bogatym źródłem tych aminokwasów. One wpływają, niektóre z nich, i na samopoczucie, i procesy trawienne, i na poczucie sytości, na produkcję hemoglobiny, a więc też na krzepnięcie krwi. Z badań, które przeprowadziłem, wynika, że duża grupa konsumentów, którzy już kupują żywność ekologiczną, jest zainteresowana tego typu produktami. Chcą kupować chleby, chcą kupować mąkę, a bardzo popularna jest też sprzedaż naszego ziarna w postaci ziarna do samodzielnego zmielenia. Projekt bardzo szybko zdobył też uwagę wielu mediów. Z tego względu właśnie, że z naszych zbóż powstają produkty o wysokiej wartości odżywczej. Byliśmy wiele razy zapraszani do różnych programów telewizyjnych, radiowych, internetowych. Wiele firm też bardzo szybko podchwyciło naszą ideę, nasze ziarna i jest już dostępnych wiele produktów, tak jak powiedziałem, kasze, makarony, płatki. Coraz więcej rolników też się interesuje. Właściwie trudno nadążyć z produkcją materiału siewnego, to już jesienią ustawiają się kolejki na następny rok. Uczestniczyliśmy też w wielu targach, kiermaszach, jarmarkach, wystawach, ale mogę tutaj pochwalić się tym, że jako jedyna grupa operacyjna z Polski byliśmy też zaproszeni na imprezę Networks, która była organizowana przez Komisję Europejską w Brukseli w 2019 roku, a w czerwcu tego roku byliśmy też na Agri Innovation Summit w Lisieux w Francji, gdzie były to z całej Polski dwie grupy operacyjne, między innymi też nasze Pradawne Ziarno, także był to dla nas wielki zaszczyt, że mogliśmy nasz kraj reprezentować i pokazać, że można łączyć innowacyjność z tradycją. Cieszymy się bardzo, że zostaliśmy też zauważeni przez różne gremia, które decydowały o przyznaniu nagród. Między innymi uzyskaliśmy certyfikat za najlepsze innowacyjne rozwiązanie dla rolnictwa. Wiele też innych nagród. Zostaliśmy też wyróżnieni przez i stowarzyszenie naukowe na konferencjach, gdzie w 2019 roku zdobyliśmy wyróżnienie na Kongresie Stowarzyszenia Ekonomistów Rolnictwa i Agrobiznesu. Ten projekt żyje już swoim życiem, coraz więcej rolników interesuje się uprawą, a i przetwórców przetwarzaniem.
Nazywam się Karolina Błaszczyk, jestem przedstawicielem studentów, którzy bardzo zaangażowali się w ten projekt. Na wielu różnych targach otrzymywaliśmy wyróżnienia. Jednymi z naszych najnowszych wyróżnień jest nagroda dla naszej pani profesor Małgorzaty Szczepanek, która została laureatem Polskiej Nagrody Inteligentnego Rozwoju 2021 roku w kategorii Innowacyjne Technologie i Badania Przyszłości. Jest to ogromne wyróżnienie na skalę ogólnopolską. Ponadto braliśmy udział w 15. Międzynarodowych Targach Innowacji Intarg w Katowicach. Otrzymaliśmy nagrodę High Terrell Award, czyli wysoki stopień przygotowania do wdrożenia. W ramach naszych targów, szczególnie na terenie naszego województwa, współorganizowanych przez uczelnię, a także miasto, mieliśmy okazję spotkać się z najbliższymi naszymi mieszkańcami, którzy mieli okazję poczęstować się naszym chlebem, właśnie z mieszanek naszych mąk, oraz przeprowadzić z nimi krótkie badania marketingowe.